Witajcie, temperatura na dworze jest już powyżej zera, więc zaczęliśmy się pakować na wyjazd na weekend majowy. Ale zanim to zrobimy, chciałem sprawdzić instalację wodną. Wczoraj już troszeczkę tutaj pogrzebałem z tatą i powiem wam, że jest słabo. Spłuczka nie działała, pompka od wody nie działała. Okazało się, że nikt tego nie używał przez wiele lat i wszystkie, wszystkie pompki się zatrzymały, zatarły i nie szło tego ruszyć. Dzisiaj zakupiłem nową pompkę, ta w spłuczce udało się ją rozruszać i działa, ale jak napełniliśmy wodę, okazało się, że boiler cieknie. Pokażę wam zaraz, co z tatą spróbowaliśmy zrobić, żeby reanimować to. Jeśli to się nie da, to patrzyłem, taki zbiornik kosztuje trzysta złotych, więc niestety trzeba będzie zakupić nowy. Pokażę wam, co z tego wyszło. Nalałem wody do zbiornika, nowa pompka jest już podłączona. Widzę, że zrobiłem błąd, bo nie wpuściłem przelotki do kabla, będę musiał to rozpiąć. W celach testowych odłączyłem zasilanie przyczepy, podłączyłem sobie zewnętrzny wężyk, żeby zobaczyć tylko, czy zadziała pompka. Boiler mamy pęknięty, więc gdybym puścił to na przyczepę, to wszystko by mi wyciekło. Dlatego na razie zewnętrznie sprawdzimy sobie tylko, czy zadziała to do wiadra. I otworzymy kran, powinniśmy usłyszeć pompkę. I pompka działa. Jest dość głośna, ale działa sprawnie. Przed wyjazdem na, na weekend musiałem zakupić zbiornik na szarą wodę. Udało mi się nabyć zbiornik o pojemności dwudziestu trzech litrów z taką rączką. I dzięki temu zbiornik można wieść jak walizkę. dwadzieścia trzy litry. Zobaczymy, czy uda się go nam podstawić pod przyczepę. Tutaj udało mi się zlokalizować odpływ. Mamy winowajcę całego zamieszania. Jest to zbiornik Truma Therme T T dwa. I jak zobaczycie, pęknięcie jest dość obszerne. Próbowaliśmy to załatać. Najpierw pospawaliśmy to lutownicą, tak żeby pęknięcia się połączyły ze sobą, żeby to się przegrzało, żeby jednak ten plastik trzymał to. I następnie na to klej uszczelniający, elastyczny, żeby pod wpływem temperatur to działało. Testowaliśmy to w ten sposób wcześniej, że wkładałem latarkę i przeglądaliśmy sobie, gdzie są prześwity. Aktualnie nie mamy ani jednego prześwitu, więc miejmy nadzieję, że będzie to szczelne. Teraz wam pokażę, gdzie to w ogóle się montuje. Teraz zobaczcie. To wszystko musi być zamontowane tam. Miejmy nadzieję, że będzie szczelne. Jak nie, czeka mnie wymiana zbiornika. Ale spłuczka zadziałała. Zobaczcie. Jedna sprawa z głowy. I przystępujemy do montażu.
Truma T T dwa ma jeszcze taki ciekawy system, że tutaj idą rury spiro od ogrzewania gazowego i przepływając ciepłe powietrze przez ten, przez ten zbiornik go troszeczkę ogrzewa. Nie jest to w stanie wygrzeć wody całkowicie, aczkolwiek podnosi temperaturę podobno o kilka stopni. Zawór spustowy podłączony. Jest to zawór spustowy na zimę. Zamykamy go, żeby woda nie spłynęła. Teraz podłączmy wyjście ciepłej wody. I zawór spustowy też jest zamknięty. Tu jest grzałka, którą należy włożyć do środka zbiornika i ona podgrzewa nam wodę, gdy mamy zasilanie dwieście trzydzieści. Całość była przykręcona do podłogi. Truma zamontowana. Yy, jeszcze Truma ma taką swoją osłonę plastikową, którą się mocuje tutaj. Nie chcę tego na razie mocować, gdyż muszę sprawdzić, tu, o, tu w tym jeszcze woda była, e, czy, czy cieknie, więc na chwilę obecną nie chcę tego mocować. Dopiero gdy napełnię e, zbiornik wodą, jeśli to jest szczelne, to zostaje. Z zakupów przedwyjazdowych kupiłem jeszcze takie Aqua Chem Blue Sachets. Mają one formę takich saszetek. Podobno jest to zamiennik zamiast włożenia ze sobą płynu do kasety od toalety. Jedna saszetka na dwadzieścia litrów brudnej wody. Trzeba ją rozpuścić w dwóch, trzech litrach wody. Zobaczymy, jak to się sprawdza. No i nadszedł czas na sprawdzenie, czy boiler cieknie. Zobaczymy, czy coś w ogóle z tego będzie. Mamy przygotowanego węża. Troszeczkę za duże ciśnienie dałem. Taki zbiorniczek należy napełniać pomału, żeby powietrze miało czas się wydostawać ze zbiornika. Jest przelew, więc będzie widać, e, kiedy się przepełni. Jeszcze nie ma nawet połowy zbiornika, tu jest poziom wody. Teraz zbiornik niech się napełnia. Ja podłączam pompkę. Już słyszę, że mi się tu przelewa.
Próba szczelności zbiornika przed nami. No dobra, przyszła pora na sprawdzenie, czy pompka ruszy. Zimną wodę mamy. I teraz będziemy czekać, aż pojawi się tutaj w tym wężu woda. Chyba cieknie, ale nie pęknięciem, a grzałką. Zaraz zobaczymy, skąd to wycieka. Pęknięcie doszło aż tutaj do tego elementu i przechodziło ono przez rynienkę uszczelki. I teraz kiedy to, nawet mimo tego, że to zgrzałem lutownicą, no to boję się, że ta uszczelka nigdy tutaj tego dobrze nie doszczelni. Zobaczcie, tak wygląda nowy zbiornik. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że, że nowy zbiornik nie posiada w sobie radiatora od ogrzewania gazowego. A mamy tutaj uszczelki dwie, takie większe, które przychodzą tutaj w gniazdo i trzeba teraz wyciągnąć ten radiator. Zobaczymy, czy się uda. Będę próbował teraz wybić e, ten radiator. Troszeczkę poszło. Widać tutaj ewidentnie, że wchodzi. I teraz dopiero będzie problem, bo teraz już nie ma o co się zaprzeć. Trzeba wykombinować jakąś tulejkę. Słuchajcie, jak troszeczkę wyszło to, wysunęła się tu uszczelka i gdy ją wyciągnąłem, wypchnąłem to ręką w drugą stronę. Wyszła tutaj uszczelka z tej strony i radiator w tym momencie mamy luźny. Możemy przejść do składania nowego zbiornika. Chcę przesmarować uszczelki takim sprayem z teflonem, e, smar techniczny z teflonem, po to, żeby, e, żeby tutaj ta uszczelka mi się nie zwinęła do środka, tylko miała poślizg. Powiem wam, że nie będzie to na, na pewno najłatwiejsza czynność na świecie. Idę po jakiś malutki śrubokręt. Składanie tej uszczelek. Patent jest taki, że trzeba tutaj bardzo dobrze sobie nasmarować tą powierzchnię. Z jednej strony a, zrobiłem to w ten sposób, że cofnąłem rurę, nałożyłem uszczelkę i ją wysuwając, wciągając, uszczelka wchodziła, ją dopychałem. Z drugiej strony nałożyłem uszczelkę i malutkim śrubokręcikiem powoli to wkładałem. Gdy to jest nasmarowane, e, uszczelka wejdzie. Mam nadzieję, że będzie szczelne. Kupiłem jeszcze jeden element, który z biegiem lat w naszej przyczepie się zużył, mianowicie zatrzask drzwi. Zobaczcie, on tych drzwi nam nie trzyma tutaj. One sobie latają, ponieważ jest tutaj to urwane. Dlatego zakupiłem nowy element, teraz to podłączymy.
Już mamy zamontowane. Zobaczmy, jak to się sprawuje. Zobaczcie. Teraz drzwi są sztywne. Aż ciężko je otworzyć. Śmieszne jest to, jak kolorystycznie w tym momencie odbiega to od przyczepy, ale przynajmniej działa, także co też zauważyłem, co jest dużą zaletą, że wcześniej, gdy klucz znajdował się w drzwiach, to przez to, że tamto było uszkodzone, chyba klucz wadził o przyczepę, tak. A teraz zobaczcie, to jeszcze są dwa palce prześwitu, także na pewno tutaj oszczędzi nam troszeczkę przyczepy. Warto było.